Jeszcze fantastyczna dzisiaj pogoda. Jedziemy do Czyśćca.
No i wyjechaliśmy. Do celu mieliśmy 2,5 godziny według Google Maps. Pomimo nie za wysokiej temperatury, no w końcu mamy październik, to aura była przyjazna. Słońce świeciło bardzo mocno, od czasu do czasu chowało się za chmurką, a my mogliśmy podziwiać widoczki. Po drodze mijaliśmy mniejsze miasteczka, a pomimo tego, że był piątek, piąteczek, piątunio, to drogi nie były zakorkowane. No może za małym wyjątkiem, bo natrafiliśmy w Omagh na kolejkę, w której spędziliśmy około 15 minut.
Bo tak to jest, moi drodzy, w Irlandii Północnej, że jak jest mijanka, no to stoją światła ostrzegawcze, że nie wolno jechać. No i czekamy oczywiście na zielone. I jak jest zielone, to się jedzie tak samo jak i w Polsce. Natomiast dlaczego stoją dwa agregaty? Bo tak jak u nas na przykład to się ciągnie albo akumulatory są, a tutaj na przykład agregaty. Agregaty pracują i prądotwórcze spalają zarówno paliwko tam, gdzie stoją jedne światła, jak spalają też paliwko tam, gdzie stoją drugie światła. Jakby nie mogli pociągnąć kabla, prawda, bo to wszystko przecież elektryczne jest, żeby to jakoś było z jednego źródła zasilania. Nie, tak się nie da. <laughs> No tak tu mają. Teraz jesteśmy już w Republice Irlandzkiej. Poznałem po tym, że na CPN-ach jest cena w euro. Albo już, chociaż nie jeszcze, <clears throat> bo znaki są jeszcze takie UK-owe. A ceny były 1 euro równa się 1 funt. Tak z reguły jest przy granicy, takie są ustalenia. Że 1 euro to 1 funt, aczkolwiek funt jest ciutkie droższy niż euro. Niedużo, ale jest. Ale przy granicach już wiele razy przy tych granicznych miejscowościach spotyka się, że funt jest traktowany tak samo jak 1 euro.
Witamy w Irlandzkiej Republice. O, i te wąskie uliczki, już jesteśmy bliziutko. Czyli tutaj mamy już Republikę. A paliwko jest tutaj po 1,20, 127. 127,9, jeśli chodzi o benzynkę diesel 116. Jak widać, COVID tutaj też dotarł. Sanktuarium wygląda na opustoszałe, żywej duszy. Tam gdzieś jakiś ktoś wchodzi do samochodu. Dwa samochody na parkingu. O, tu jakaś łódź. Uuu, po takiemu to ja nie czytam. O, ta łódka nazywa się St. Patrick.
Tak, łódź nazwana imieniem świętego Patryka II zbudowano 50 metrów od tego miejsca, w którym obecnie się znajduje w 1923 roku. A zbudował ją Charlie McLaughlin z Killybegs. Łódź ma długość 50 stóp i szerokość 12 stóp i 6 cali, czyli jakieś 15 metrów na 4 metry. Otrzymała licencję na przewożenie 150 pasażerów i otrzymała reputację jednej z największych łodzi wiosłowych w Irlandii. 12 mężczyzn wiosłowało do wczesnych lat 60., potem zmotoryzowano łódź i była używana do 1988 roku, czyli była w użyciu 65 lat.
Za dużo tutaj nie ma. Flagi pozdejmowali, bo COVID. Idziemy zobaczyć, bo tam na wyspie jest sanktuarium. A wiecie, dlaczego to jest sanktuarium Świętego Patryka? To już wam powiem. O, Święty Patryk, pomnik Świętego Patryka. Na środku tego jeziorka jest wyspa, która nazywa się... To jeziorko nazywa się Derg. Lough Derg. Bo Lough to jest O, lake. Tak jak nazwa, po prostu jezioro. Nie wiem, dlaczego oni tak to nazywają, ale tak jest. I piękne, bardzo ładne jeziorko, niewielkie, ale w bardzo ładnych okolicznościach przyrody sobie tutaj jest. A tam jest właśnie sanktuarium. A teraz wam powiem kilka słów na temat tego miejsca, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w ogóle w hrabstwie Donegal w Irlandii, w Republice Irlandzkiej. No i tutaj jest właśnie to jeziorko, które nazywa się Derg. Na środku tego jeziorka jest taka jakby mała wysepka, gdzie zbudowane jest sanktuarium Świętego Patryka. Oni nazywają to stacją, nie wiem dlaczego stacja, station jest napisane po angielsku. Więc powtarzam, że to jest stacja. I tutaj w V wieku Jezus Chrystus, według legend oczywiście, pokazał świętemu Patrykowi wejście do jaskini. Czasami te wejście było nazywane studnią lub jamą i te wejście właśnie było wejściem do czyśćca. Spójrzcie sami. Stąd właśnie odpływa prom, czy tam łódź niewielka, która przewozi tysiące pielgrzymów każdego roku modlących się właśnie do tego sanktuarium.
Jak już wspomniałem wcześniej, jesteśmy w Czyśćcu Świętego Patryka w County, czyli hrabstwie Donegal w Republice Irlandzkiej. Jest to miejsce pielgrzymkowe, którego początki sięgają V wieku, jak głosi legenda. W latach 50. przybywało tu rocznie około 30 tysięcy pielgrzymów, obecnie około 11 tysięcy. Jak wiecie, święty Patryk jest uważany za patrona Irlandii, ale również i tego klasztoru, znajdującego się, jak widzicie, na środku jeziora, które przez lata różnie było nazywane. Na przykład Lough Derg, Lake of Cave, czyli Jezioro jaskini, albo Sanktuarium Świętego Patryka, czyli po prostu Czyściec. Dziś potocznie większość mówi Lough Derg, tak jak mówią znaki. Wyspa Stacji, gdzie obecnie jest klasztor celtycki, to miejsce słynnych pielgrzymek. A dlaczego stacji? Chodzi o stację zatrzymywania się w cyklach modlitw, które później charakteryzowały pielgrzymki. Wydaje mi się, że są to stacje takie jak u nas w Boże Ciało. Odbywają się tu pielgrzymki trzydniowe, rekolekcje jednodniowe i szkolne. Jako ciekawostka, praktyki duchowe dalej są tu kultywowane podobnie jak w średniowieczu. Skromny strój i bose nogi do kontaktu z naturą to norma. Odprawiane są tu rytuały takie jak czuwanie w samotności, minimalistyczny posiłek i picie i ciągłe modlenie się na głos, a przy tym bezpośredni kontakt z przyrodą i pogodą. Są też praktyki tak zwane modlitewne cielesne, czyli klęczenie, stanie, modlitwa z ramionami rozłożonymi w kształcie krzyża. W klasztorze odprawiane są raczej nabożeństwa pokutne. Jeśli chcecie się tu wybrać, to w opisie pod filmem znajdziecie link do strony internetowej, na której znajdziecie więcej szczegółów i informacji, oczywiście w języku angielskim.
Przepiękne miejsce. Takie peaceful, kurczę. Naprawdę fantastyczne. Podoba mi się tutaj. Z chęcią wziąłbym wędkę i usiadł sobie i połapał ryb trochę. No ale nic. Nie mam wędki. Nie wiem, czy tutaj są ryby. Pewnie są. Tutaj więcej już nic nie ma, ponieważ tutaj za pomnikiem, gdzie właśnie mijam pomniczek Świętego Patryka, jest takie torfowisko, bagnisko i nic tam więcej nie ma, żadnych ścieżek zdrowia. To jest po prostu taki port, taka przystań, żeby sobie prawda, podjechać do miejsca docelowego, którą właśnie jest wyspa, na której jest sanktuarium. Szkoda, że nie można tam podjechać. Nie wiem, co się dzieje, nawet nie wiem gdzie się dowiedzieć, prawdopodobnie na stronie internetowej. No ale dzisiejsza wycieczka była taka spontaniczna, ponieważ była bardzo ładna pogoda, jest piątek. Mówię, a trzeba gdzieś ruszyć, dawno się nie było. Tym bardziej, że zdrowie odzyskuję, aczkolwiek jeszcze nie wiem dokładnie, czy jestem zdrowy, czy nie. No ale czuję się w każdym razie bardzo zdrowo. No nic, popatrzmy sobie na szczegóły i kończymy. Żegnam się z Wami, trzymajcie się, do następnego, cześć.
What about the self-confident girl? Guess you really need to be with her. She's so clever and so strong. Well, you really need to. Well, you really need to meet her. All men are obsessed. It's a pure necessity to worship her. Look at all the flowers on her dress. Well, you really need to. Well, you really need to see her.